Witajcie, pokażę wam ciekawego moda na Cheat Menu, które daje tak dużo możliwości, że Knur Kononowicz nawet by tyle w Bebzonie swoim nie zmieścił. Standardowo zacznijmy od pobierania i instalacji. Pobieramy moda i wypakowujemy zawartość do głównego katalogu z grą.
Piąta rano, budzik, matka gra na domofonie. Twój stary rowerzysta, grochówka w bidonie. Żaluzja was pierdoli, nie nagrywam disów.
Ale jak to tak to to już. No to jak już ten nieśmieszny wstęp mamy z głowy, to może przejdźmy do omówienia działania Cheat Menu.
Zapewnia matce mięso na łazience.
Zacznijmy od samego uruchomienia menu.
Stary na rowerze, wypływa na równizę.
Ono włącza się za pomocą kombinacji kontrol plus M.
Akumulator, bo ładuje matka diesle.
W tym menu poruszamy się myszą.
Młody zamiast bombek na choince, ziemniaki w balonie.
Wpierw zakładka Teleport, jak sama nazwa mówi, pozwala nam na manipulację miejscami bytu i swojej postaci.
Ekstra robi fiflaka, matka dzisiaj na bani, ożywiana od durszlaka. Żaluzja myśliwy, weź siorba jelona. Twój stary ma mniej zębów niż trójząb Posejdona. Szczerbata chujoza, znowu jedzone sucharki. Po godzinach w Lidlu spuszcza diesla z koparki. Twój stary idzie, fajna kurtka po niemiecka. Walka o piętrówkę, hashtag Biorę rower, pecie to daj mi bidon i grochówki jak stary żyga na Nintendo Wii.
Zakładka Player pozwala nam na modyfikację naszego gracza, jego statystyki wyglądu.
W kuchni matka goli brwi, jak biorę rower, pecie tli, to daj mi bidon i grochówki jak stary żyga na Nintendo Wii. W kuchni matka goli brwi.
Zakładka P manipuluje przechodniami.
Twój stary C P N zajebał paliwa galon. Twoja matka na weselu pseudo D J Faraon. Wariaty od żaluzji nie słuchamy meza. Matka na kiblu konsumuje soloneza. Żaluzja wariat, nie znam dużo osób. Twój stary zajebał matce hantlem w kręgosłup. Żaluzja lecisz, krzyczą moi kibice. Matka mówi jebiesz, tango w miednicę. Ostre wersy, nie idę na skróty. To pierwszy w stanie nosi rozjebane buty. Jestem Karlowski, weź dawaj Ivona.
Zakładka Scenę, jak sama nazwa mówi, manipuluje sceną, otoczeniem, animacjami i wszystkim innym dookoła.
Twój stary nosi klipsy, Calversa, Kelso. Kakaowy żart, chodzi ci do rowa. Matka za duże dzwony i katana jeansowa. Obserwuję baraki, wchodzę na górkę. Twój stary prasuje czajnikiem kurtkę. Żaluzja ty kurwo, jesteście pojebani. Stary gasi matce, pety na bani. Palę tego peta, już trochę się poryłem. Otwieram teraz śpiwór, ja jeszcze nie skończyłem. Jak biorę rower, pecie D, to daj mi bidon i grochówki jak stary żyga na Nintendo Wii.
Zakładka Vehicle manipuluje wszystkimi aspektami pojazdów.
Matka goli brwi, jak biorę rower, pecie D, to daj mi bidon i grochówki jak stary żyga na Nintendo Wii. W kuchni matka goli brwi. Czwarta rano budzik, matka gra na domofonie. Stary dzisiaj w rzece pływa na czymś pontonie. Stary w Burger Kingu, no to uper, uper. Twoja matka po specalu wsiada na sąsiada skuter. Wchodzi bokiem zakręt, pedofila się w kolano.
Weapon manipuluje brońmi.
Twój stary z pistacjami goni go ochrona stanu. Pierdolę te życiówki, robię to codziennie rano. Twój stary chce szlugasa, mówię chodź tu do nas Jano. Piąta rano budzik, matka gra na poziomnicy.
W game można manipulować pozostałymi aspektami zachowania gry.
Twój stary woda nosi wylała wodę z piwnicy. Twój stary pudzian, pięć kilo cementu podniosłem. Twoja matka po pijaku bija mielone wiosłem. Szósta rano budzik, matka gra na rusztowaniu. Twój stary to marakas i telepie go po chlaniu. Daję mu alkomat, to nie będzie zero zero. Zacznie się telepać, to założę mu sombrero.
Menu posiada swojego kamera haka, który działa podobnie do znanego camhacka.
Siódma rano budzik, matka gra na komputerze. Twój stary murzyn, kapuś jak przy buferze. Daję mu Ja tego nie przymierzę. Skończyła się grochuwa, już nie lata na rowerze. Ósma rano budzik, matka gra na przedłużaczu. Twój stary tancerz kręci bary na placu.
Zakładka Visual manipuluje aspektami wizualnymi gry i otoczenia.
Wpadam na łazienkę, mówię nie rób martwemu. Zapierdolił lewą nogą, kolana od zlewu. Jak biorę rower P C D, to daj mi bidon i grochu kij, jak stary żyga na Nintendo Wii. W kuchni matka goli brwi. Jak biorę rower P C D, to daj mi bidon i grochu kij, jak stary żyga na Nintendo Wii.
Zakładka menu to zbiór ustawień dla Cheat Menu.
W kuchni matka goli brwi.
No i dobrnęliśmy do końca. Wiem, że film jest trochę niedociągnięty. Można by wytłumaczyć bardziej, co dany suwak robi, ale po prostu nie chciało mi się, widząc, co się dzieje na ekranie, raczej zrozumie każdy debil to, co ten Cheat Menu robi. Bez obrazy oczywiście. Także ten, do kolejnego poradnika. Udanej zabawy grą, eloszka.